Riese i inne tajemnice Trzeciej Rzeszy według Dariusza Kwietnia.
Witam, tu Dariusz Kwiecień, witam w jedenastej naszej audycji. Nie było mi teraz przez dłuższy czas. Mieszkałem, można powiedzieć, przez cztery tygodnie w lasach właśnie na Dolnym Śląsku, w kompleksie Włodarz. Chciałbym wam teraz przedstawić, co udało mi się tam osiągnąć, czego dokonałem, ale już tu nie będę taki, że tylko ja, ja i ja. Wokół mnie wytworzyła się teraz taka pewna grupa. Kiedyś bardzo nalegaliście na to, żeby się przyłączyć do tych moich wypraw, żeby ze mną jeździć. Zawsze mówiłem, że to jest nieopłacalne, że to jest ciężki kawałek chleba, jednak uległem i od pewnego czasu wytworzyła się taka grupa, która w zasadzie gdzie ja jestem, oni się pokazują. Są to niesamowici ludzie, Brodka, Basię, Magdę, Andrzeja. Już poznaliście z niektórych filmów, ale do nas przyłącza się coraz więcej ludzi. Słuchajcie, i wspólnie zaczynamy naprawdę odnosić bardzo duże sukcesy. Tu się pochwalę, że wspólnie odnieśliśmy, można powiedzieć, taki spektakularny sukces. Joanna Lamparska zaprosiła nas do pracy, do współpracy na, na, na Zamku Grodno, tu też przy, przy współpracy Krzysztofa Szpakowskiego z Włodarza. Powiem wam, że szaleńca, jak byłem zawsze tutaj nazywany i okrzykiwany, zaczyna coraz więcej ludzi postrzegać mnie jako jednego z głównych odkrywców w Polsce. To jest bardzo niebezpieczne i tutaj mam taką prośbę o racjonalną ocenę tego, co ja robię, żeby nie powstał jakiś szał i mania na Dariusza Kwietnia, bo nie o to w tym wszystkim chodzi. Słuchajcie, jest to super, jest to wspaniałe, że ludzie nas rozpoznają. Jesteśmy w lesie, jesteśmy na stoku narciarskim, ludzie nas rozpoznają, podają rękę, gratulują yy, wspaniałej współpracy. Słuchajcie, teraz mieszkając właśnie, szczególnie nocami, bo tu noce są najważniejsze. Przewodnicy na początku, jak się wprowadzałem, można powiedzieć, na Włodarz, byli wystraszeni, że będą mieszkali z Dariuszem Kwietniem. Po kilku dniach lody pękły, nabrali do mnie zaufania. Słuchajcie, zaczęli opowiadać no naprawdę super rzeczy. Oni tam pracują osiem, dziesięć, dwanaście lat niektórzy. I te przeżycia, które ja opisuję na blogu, oni nigdy z tego nie szydzili, oni z tego nigdy się nie śmiali, ale nigdy też o tym nie mówili. Bali się, żeby nie skończyli w ten sposób, yy, jak tu ze mnie drwiny były, jak sobie ze mnie się nabijano. Jednak teraz zauważyli, że można. Ja mam bardzo dużo relacji właśnie chłopaków dotyczących tych dziwnych zjawisk, dziwnych przeżyć pod ziemią. Zaznaczam, że oni tam nocują, oni pilnują obiektu, ja z nimi mieszkałem. Yy, słuchajcie, noce, tak jak teraz te były, mróz dziesięć piętnaście stopni, mgła. Tutaj wam zaznaczę, że przez cały mój pobyt ani razu nie zaświeciło tam słońce. I codziennie przez dwadzieścia cztery godziny mgły unoszące się nad wzgórzami. Nie jest to sprzyjająca jakaś taka fajna atmosfera, ale Wyostrzają się w tym momencie zmysły. Węch, wzrok, słuch. Kiedyś poszliśmy sobie właśnie z Włodarza na, na, na Soboń. Nie będę tu podawał danych geograficznych czy topograficznych, bo to sobie bardzo łatwo znaleźć. I w pewnym momencie smród. Potrafimy rozróżnić właśnie smród zwierząt, bo to trzeba powiedzieć wyraźnie, zwierzęta nie pachną, tylko śmierdzą. Sarny, dziki wydzielają zupełnie, zupełnie inny właśnie fetor, do tego lisy, smród rozkładającego się mięsa. Znaleźliśmy dwa rozszarpane dziki, jedną sarnę, no to wrzucamy na, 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 na dzikie psy, bo sporo ich tam się kręci, ale smród, który, który nas w zasadzie oblepił. No i chłopaki mówią, panie Darku, no to jest właśnie to, co pan chyba opisywał. Mówię, no tak, bo jesteśmy niedaleko miejsca, gdzie coś takiego się zdarzało. No rozpaliliśmy sobie niedaleko ognisko, zaczęliśmy sobie tam opowiadać i najciekawsze, po piętnastu minutach ten, ten dziwny fetor, ten smród ustąpił, nie było go. Natomiast na drugi dzień w tym miejscu przyjechał kolega z Kudowy, który przywiózł taki aparat do badania zjawisk podczerwieni. Ustawiliśmy to na statywie, to urządzenie, długo nie musieliśmy czekać, zapadł zmrok, temperatura odpowiednio spadła, mgła, szać, no jeszcze do tego śnieg zaczął sypać i w pewnym momencie patrzymy na monitor, pokazuje się taki smużka, taka stróżka podnosząca się, no nie wiem, taki obłoczek, który podnosi się do, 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 do góry i to co i w pewnym momencie się rozpływa. Podchodzimy do tego miejsca. Yy, przypuszczenia moje od zawsze były, że tam znajduje się jakiś szyb wentylacyjny bądź, bądź jakiś kanał. I faktycznie rozgrzebaliśmy troszeczkę śniegu. Ukazała nam się, ukazał nam się wylot studzienki wentylacyjnej bądź odciekowej. Tylko co jest najciekawsze, w momencie kiedy odgarnęliśmy śnieg, wróciliśmy z powrotem do aparatury. Okazało się, że ten snop ciepłego powietrza jest bardzo wyraźny, odczuwalny. Mało tego, nawet dało się to wyczuć dłońmi. Wystarczyło dłoń przyłożyć do tego wylotu. To jest jedna właśnie jedno z takich znalezisk, a drugie już praktycznie na terenie starego cmentarzyska, które też znajduje się między Włodarzem a Soboniem na szczycie. Zawsze było, że tam nie ma żadnego cmentarzyska. Ludzie potwierdzają, ludzie z Walimia, z Rzeczki, z Jurkowic potwierdzają, że tam był stary niemiecki cmentarz. Obok później Niemcy wybudowali coś na kształt, wzór pasa startowego. Też to wszystko zostało potwierdzone przez tych ludzi. Mało tego, rozmawiając z kilkoma osobami, które pisały książki na ten temat, przyznają mi rację. Na moje pytanie, dlaczego nie publikujecie tego, dlaczego Nigdy otwarcie żeście o tym nie powiedzieli, no to jeden mi powiedział tak, nikt nigdy z nas nie odważyłby się na coś takiego, jak wy zrobili. Mówi teraz, mówi, mamy przykład, możemy za- zacząć działać, mówi, jeżeli wyrazi zgodę, mówi, będziemy działali wspólnie. Jestem w pewnym sensie dumny z tego powodu, że takie osoby kierują słowa pod moim adresem i to jeszcze takie słowa, no jest to fajne i miłe. I wracając jeszcze do e, tego ciepłego powietrza wydobywającego się z podziemi. Poszliśmy rano, okazało się, że to ciepłe powietrze się nie wydobywa. No i teraz konsternacja. Następna nocka, powietrze znowuż jest. Czyli w momencie, kiedy są otwarte prawdopodobnie wrota do głównych e, tuneli, kiedy chodzą turyści, kiedy jest e, przekierunku, e, zmieniony w zasadzie tryb powietrza w tunelach, to powietrze się nie wydobywa. W momencie, kiedy już jest zamknięty, zamknięty obiekt, ciepłe powietrze, które dostało się w ciągu dnia, ulatuje w nocy. Tylko od razu zaznaczam, nie jest to w ogóle w miejscu starego, starego szybu wentylacyjnego, żeby komuś do głowy nie przyszło teraz tam na własną rękę ten teren penetrować. To zaznaczam, to trzeba iść z osobą doświadczoną, bo bardzo łatwo o wypadek. Teraz praktycznie te tereny zostały, ja użyję słowa, zgwałcone przez leśników. Słuchajcie, zostały wycięte połacie całe lasu. Ten rumosz drewniany, drzewny, który tam jest, wymieszał się z rumoszem kamiennym, to to jest wszystko jeszcze przysypane śniegiem. To jest w zasadzie, żeby tam złamać nogę, to jest moment, kilka razy nam się zdarzyło, że też zostaliśmy tam zakleszczeni i to nieźle. Latem, wiosną, proszę bardzo, będę nawet tam do dyspozycji, można się telefonicznie umówić, przyjadę, oprowadzę, z chęcią pokażę te miejsca. Słuchajcie, i teraz wracając do tego tajemnica. Nagrałem teraz film Przepompowni na Włodarzu. Moim zdaniem nie ma tam żadnej tajemnicy. O tej tajemnicy wiedzą władze, nie wiem, lokalne, władze państwowe, ale na pewno wiedzą. Jeżeli przepompownia funkcjonuje jeszcze w latach siedemdziesiątych, w latach siedemdziesiątych wymienia się zawory, w latach siedemdziesiątych w tym budynku jeszcze jest prąd elektryczny. To, przepraszam bardzo, lasy państwowe nie wiedzą, dokąd jest tłoczona woda, kto rozlicza licznik elektryczny, dokąd przewody prowadzą i przede wszystkim, co jest najważniejsze, gdzie jest podstacja, która kieruje wodę do pomp i wodę do agregatów yy, diesli, które pompują wodę do góry. I słuchajcie, wystarczyłoby się do tego dostać i mamy rozwiązany praktycznie problem częściowy, jeżeli chodzi o dostarczanie wody. Pokazałem na filmie, w jakim stanie są zawory. Część niemieckich i część polskich, czyli ten remont z lat siedemdziesiątych jest faktem. Mało tego, znaleźliśmy liczniki na wodę w środku, a kto w tamtych czasach montował liczniki na wodę? Rozmawiałem z osobą, która pracowała w podobnym obiekcie, powiedział, że to jest jakieś kuriozum, bo wtedy się liczników nie montowało. W zasadzie można powiedzieć, że liczniki były nieznane na, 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 przepływo, na przepływ, Ojejku, no znowu brakuje mi fachowego słowa. Na rurach nie zakładano właśnie liczników. Woda tam szła kilkadziesiąt tysięcy litrów na godzinę. To był tak zwany filtr oczyszczający. Woda poprzez przelewy, białe kamienie, czarne i takie brązowe, to wygląda jak keramzyt, oczyszczała się i wracała z powrotem gdzieś pod ziemię. Te kamienie są tam do dzisiaj. Mało tego, taki biznesmen z Wałbrzycha, bardzo przedsiębiorczy człowiek, przez kilka lat, słuchajcie, te kamienie wydobywał stamtąd. To jest takie białe kamyczki, które używa się w akwariumach. Tylko że ich nie trzeba było już czyścić, one były już całkowicie oczyszczone, nie miały tego białego nalotu. To jest właśnie sprawa tej przepompowni. Później sprawa cementu i wyrobów tych metalowych, które znajdowały się na okolicznych polach. W latach siedemdziesiątych to jest jeszcze wszystko eksplorowane. Rozmawiałem z najstarszymi mieszkańcami Walimia. Potwierdzają, tak, jeszcze w latach siedemdziesiątych można było z lasu przywieźć pręty metalowe, można było przywieźć szyny. Większość badaczy, tych, tych takich badaczy przez duże B, wszystkiemu zaprzecza, że tam niczego nie było. To mnie bardzo dziwi. Chłopaki, których ja znam też od zawsze, którzy zajmują się tematem, próby jakiegoś zjednoczenia z nimi sił są po prostu niemożliwe. Gdzieś tam znaleźli jakieś dokumenty, uważają, że oni mają najracniejszą rację i ich racja jest jedyna i, i niepodważalna. W momencie, kiedy teraz byłem na Włodarzu, rzuciłem takie hasło: kto będzie chciał, może przynieść jakiś tam fant, jak mu coś zostało z okresu drugiej wojny światowej, to będzie wyeksponowane w Ludwikowicach podczas drugiego zjazdu. Powiedziałem, że nie daję żadno, za to żadnej gratyfikacji materialnej. I kto chce, proszę bardzo. No i siedząc kiedyś wieczorem, przyszedł jeden pan, przyszedł drugi pan. W sobotę paliliśmy wieczorem ognisko, siedzieliśmy pod namiotem, też fajna atmosfera się zrobiła. W pewnym momencie przychodzi młody człowiek, mówi: panie Darku, super, śledzę pana, mówi, tam poczynania od kilku lat, tu po dziadku zostały takie dokumenty. Słuchajcie, nazbieraliśmy masę, masę, masę różnych pamiątek. Nie oszukując nikogo, nie kłamiąc nikogo. Na drugi dzień podjęliśmy decyzję o zwrocie tych, tych, tych dokumentów, bo tak, po pierwsze, nie mamy gdzie tego trzymać, przynajmniej ja nie mam gdzie tego trzymać. I zadzwoniłem do tych osób, które przyszły, powiedziałem, że żeśmy sobie to sfotografowali, że możemy te dokumenty zwrócić. Oni powiedzieli, że nie, że oni przekazują nam te dokumenty, że jeżeli powstaje takie muzeum, to oni z chęcią, z chęcią nam przekażą. Mało tego, pokażą nam jeszcze miejsca, które są wokół nieodkryte. Słuchajcie, jak zaczęliśmy chodzić, to był w zeszłym tygodniu bodajże chyba czwartek, ale tylko że śnieg nam wszystko zakrywał. Te wszystkie moje te, te brednie takie, które tam to nazywali, zostały praktycznie potwierdzone. Tunel tu, wejście tu, właz tu. I teraz rodzi się pytanie, dlaczego przez tyle lat Wszyscy zaprzecza-, zaprzeczali, a teraz okazuje się, że te miejsca są faktycznie, e, faktycznie gotowe w zasadzie do zwiedzania. W tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku, kiedy przyjechała ta ekipa naukowców niemieckich, oni przyjechali w gotowy teren. Tu były kopalnie, tu była cała infrastruktura. Decyzja o budowie tego kompleksu na Dolnym Śląsku została podjęta w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym albo w trzydziestym siódmym roku. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku pierwsi więźniowie, to ze Zgorzelca, polscy jeńcy wojenni z kampanii wrześniowej, przyjeżdżają do kompleksu Riese. Są rozlokowani po okolicznych zakładach, tylko że prace górnicze rozpoczynają się prawdopodobnie w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku. tysiąc dziewięćset czterdziesty trzeci rok, nawet końcówka, podawanie, że wtedy zaczęto drążenie tych tuneli jest, e, naciąganą taką datą. Dlaczego? Żeby rozpocząć te wszystkie prace, to musiały być przygotowane plany. Niemcy niczego nie robili na wariata. Niemcy nie podjęliby się takiego wielkiego projektu, nie posiadając dokumentów, nie znając infrastruktury, nie mając dróg dojazdowych, nie mając przede wszystkim, e, zaplecza ludzkiego. Jeżeli mówimy o obozach jenieckich w Głuszycy, że obozy jenieckie istniały, że w Głuszycy były zakłady zbrojeniowe, Kruppa, gdzie robiono jakieś elementy do samolotów, gdzie były zakłady zbrojeniowe, gdzie składano Mausera, gdzie składano może nawet na kuźni w Głuszycy, yy, bito, bito te, yy, bagnety, hełmy może wytwarzano, ale na pewno produkowano mundury. I od tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku, słuchajcie, zakłady włókiennicze w Głuszycy służą już dla potrzeb, y, wojennych. To, to o tym trzeba pisać, o tym trzeba mówić, a nie ludziom wciskać kit, że w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku dopiero wszyscy tu się zwalają. Tu się zwalają zakłady zbrojeniowe, tu przyjeżdżają firmy górnicze. To szczerze mówiąc, oni w tym momencie by się wszyscy tam zadeptali. I tam nie musiał być dworzec kolejowy w Głuszycy taki, jaki jest, tylko musiał być taki jak na przykład w Łodzi na Olechowie wielka stacja rozładunkowa. Także to są sprawy, które już podlegają teraz wielkiej korekcie i kilka osób jest na mnie bardzo wściekłych z tego powodu, że te ich książki pisane z taką pewnością, z takim pewnikiem, yy, prawdopodobnie będą przepisywane i jeżeli się zdobędą na odwagę ci ludzie, jeżeli te dokumenty wypłyną, o których my teraz chcemy je pokazać właśnie w maju, no to trzeba będzie powiedzieć sorry, nie miałem racji, wziąć się od początku do, do roboty. Jednak niektórzy są tak twardogłowi, że na pewno na taki układ nie pójdą. Udało nam się jeszcze teraz podczas tego pobytu nawiązać super kontakty z grupą czeską i grupą niemiecką. Słuchajcie, do tej pory to było na zasadzie, że ktoś się spotykał z Czechami albo z Niemcami, wykradał coś tam im, jakieś strzępy informacji i natychmiast powstawała książka. My zrobiliśmy to troszeczkę na innych zasadach, zaprosiliśmy ich do współpracy, oni przyjechali do nas, Wiera Waculikowa konkretnie ze mną się spotkała, żeby ja powiedziałem, co my mamy, ona powiedziała, co oni mają i na drugim zlocie właśnie w ten sposób będzie to się odbywało. Uważam, że to jest no nie powiem, że sukces, ale to jest coś fajnego, kiedy ludzie naprawdę przychodzą i zaczynają się w takiej wspólnej, no niby błahostce, drobnej sprawie jednoczyć. I tutaj też mam taką, takie zdanie jeszcze chciałbym zwrócić, że niech się niektórzy nie boją, że ja zapomniałem, że tu się skupiłem tylko na Włodarzu, tylko na Riese, a zapomniałem o innych miejscach. Na pewno nie. Na pewno wybierzemy się na Mazury. Nie pamiętam niku tego kogoś, kto tam się usilnie tak domaga, żeby przyjechać na Mazury. Na pewno przyjedziemy do Gierłoży, na pewno będziemy w Wilczym Szańcu, na pewno pojedziemy do Mamerek, bo to też jest temat, słuchajcie, związany między innymi z Riese, nie bezpośrednio, ale ten projekt, który był na Dolnym Śląsku realizowany, jego plany leżały na stołach właśnie w Gierłoży. Także to jest temat ze sobą powiązany, później M R U, do tego Świnoujście, Kraków nawet jeszcze, Oświęcim. Planujemy w tym roku taką wycieczkę, no nie wiem czy inaczej, czasu to by starczyło, tylko tu właśnie chodzi o finanse. Ostatnio ktoś tam zobaczył, że jestem w tym ratownictwie kataklizmowym i od razu gruchnęła wiadomość, jakie ja to miliony na tym zarabiam. To jest wszystko ochotnicze i dobrowolne, na tym nie zarabia się pieniędzy. Tak samo stowarzyszenie i jakieś tam spółki. Kiedyś wam powiedziałem, że ja nie założę żadnej fundacji, nie będę działał w żadnym stowarzyszeniu i to jest prawda. Ja z tego nie pobieram żadnych pieniędzy, ja z tego nie mam żadnych dochodów, żeby tu nie rosły jakieś mity i legendy wokół tego, że jakie to są pieniądze. Organizujemy to własnym sumptem, żeby wyjechać gdziekolwiek, to przeważnie to już jest największa zasługa Magdy. Tyle razy wam o tym mówiłem, podkreślam i będę to cały czas podkreślał. Do tego Brodek, Basia, to są ludzie, którzy w zasadzie tworzą to coś. Ja sam na początku działałem, teraz jest pewna grupa naprawdę super, super ludzi, fajnie się to ułożyło. Zapraszam do współpracy te, także innych. Przyjechał teraz ojciec z synem, ja byłem po prostu w szoku. Ja myślałem, że tylko ja jestem takim wariatem, że mam syna szesnastolatka, którego ze sobą zabieram, który tam, aczkolwiek teraz troszeczkę już niechętnie, bo to już wiadomo, nastolatek, inny świat, nie chce już tam trochę tak, e, tak się ze mną szlajać po tych lasach, ale tam facet przyjeżdża też szesnastolatkiem, ojciec z synem dzielą wspólną pasję, słuchajcie, no to jest coś niesamowitego. Przyjeżdżają młodzi ludzie z Ludwikowic, przyjeżdża Zibi, który oferuje swoją pomoc, żeby móc później razem z nami być na zlocie. Słuchajcie, i takich przypadków mógłbym teraz tutaj przytaczać i powielać. Tylko chcę zaznaczyć, to by brakło nam czasu do rana praktycznie. Chcę zaznaczyć, że nie pomijam żadnego miejsca w Polsce. Nie odpuszczam przede wszystkim yy, eksperymentów, nie odpuszczam doświadczeń tych niemieckich. Wypływa coraz więcej, coraz więcej właśnie materiałów na ten temat. Co jest yy, takie yy, Inaczej, informacje umierających ludzi. Byłem w szpitalu na oddziale geriatrycznym, gdzie leży masa, masa starszych osób, ludzie w zasadzie siedemdziesiąt osiemdziesiąt lat. W momencie, kiedy usiadłem u, na brzegu łóżka, żeśmy rozmawiali właśnie o okresie drugiej wojny światowej, to część tych staruszków, którzy tam byli, ożywili się w pewnym momencie. Zaczęli opowiadać o swoich losach z okresu drugiej wojny światowej. Mało tego, okazało się, że na sali jest kobieta, która była w Auschwitz. Pomijamy starych ludzi, yy, szczerze powiem, że społeczeństwo ich zlewa, ale no niestety trzeba tą, tą ich yy, pamięć jakoś pielęgnować. Kiedyś mówiłem, spisujcie wspomnienia dziadków, spisujcie wspomnienia babci, słuchajcie, bo to jest jedyna wiedza. Takiej wiedzy w internecie nie znajdziecie. To jest wiedza, to jest wiedza w zasadzie wasza, zakodowana dla was, jeżeli macie dziadka czy tam babcię, którzy pamiętają okres drugiej wojny światowej. Ja nie mówię, że to chodzi o propagowanie zła, ale w momencie, kiedy my o tym zapomnimy, to to zło się odrodzi bardzo szybko. Zwróćcie uwagę, yy, przestałem publikować drastyczne jakieś tam sceny z obozów koncentracyjnych, bo bardzo dużo głosów negujących było. Zwróćcie uwagę, młode społeczeństwo, ludzie wychowani w dzisiejszych czasach nie przyjmują do wiadomości, że w obozie koncentracyjnym jakiś kapo, es es-man czy jakiś inny zwyrodnialec wziął szpadel i komuś potrafił głowę obciąć. Tylko dlatego, że mu to się widziało o zbiorowych gwałtach, o zbiorowych mordach w obozach koncentracyjnych. Słuchaj, słuchajcie, nikt nie chce o tym słuchać. Teraz jak właśnie byliśmy na Włodarzu, siedzieliśmy przy ognisku, była grupa no, takich nastolatków między czternaście a osiemnaście lat. Zaczęli sobie tam po prostu ostre podśmiechujki robić, no w pewnym momencie podszedłem, zaczęliśmy rozmawiać. To jak zacząłem mówić o tym, jak tu katowano więźniów z Gross-Rosen, ile osób to zginęło, to jedna z takich dziewczyn zbulwersowana podeszła, mówi, wie pan co, ja jestem w stanie w ciągu piętnastu minut te wszystkie pańskie brednie obalić za pomocą tego tableta. Mówię, no dobrze. Mówię, wchodzimy, mówię, na taką stronę, to, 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 proszę bardzo, zobacz. Powiedziała, że to jest niemożliwe, że to musi być Photoshop zdjęcia, a reszta to jest wymysł jakiegoś szalonego człowieka. I to była wycieczka szkolna, która przyjechała do miejsca kaźni i zagłady. Ale no niestety, to pokolenie ja już uważam za stracone i niereformowalne. To nie jest wina też tych młodych ludzi, tylko społeczeństwa, w którym żyjemy, w którym, w czasów, w których przyszło nam żyć. Ale słuchajcie, to jest, to jest tragedia. Opowiadał mi znajomy, który był w Auschwitz i widział podobną sytuację, że chodził jakiś chłopak z tabletem czy z laptopem i każde miejsce, które tam było, gdzie przewodnik opowiadał, że co się tam działo, że była zagłada, głód, morderstwo, komory gazowe, on to wszystko, on to wszystko obalał za pomocą laptopa. Gdyby to trafiło na mnie, to laptop wylądowałby pod butami, owszem, by była awantura, ja bym na pewno stracił pracę. Podziwiam tego przewodnika, który przez trzy godziny kogoś takiego musiał, musiał po prostu tolerować. Ja bym, ja bym nie wytrzymał. Po prostu autentycznie ja bym pokazał, gdzie jest miejsce w szeregu takiemu człowiekowi. No ale no niestety, wracając jeszcze do tematu, do tych ostatnich czterech tygodni spędzonych na w górach w zasadzie. Jest masa poszukiwaczy, którzy mnie tam negują, atakują, zarzucają różne rzeczy. Przez cztery tygodnie, słuchajcie, poza grupką kilku neofaszystów, kilku satanistów, dwóch ludzi z Tule, nie spotkałem nikogo w lesie. Najlepsi byli yy, ci sataniści, którzy odprawiali sobie mszę, czarną mszę w lesie. Wystraszyliśmy ich z kolegą, to po prostu mieliśmy taki ubaw, że jak uciekali, to po prostu piętami prawie sobie głównie porozbijali. Aczkolwiek baliśmy się raz, jak trafiliśmy na tych obrzędowców w Tule, przy kamiennym kręgu właśnie na Włodarzu. Nie każdy sobie zdaje sprawę, że takie miejsce obrzędku do tej pory tam jest. Palą się tam ogniska, była pierwsza w nocy, mgła, śnieg, mróz. Specjalnie poszedłem, bo wiedziałem, że oni tam tego dnia będą. Po drodze spotkałem kolegę we dwóch na z bezpiecznej odległości. Obserwowaliśmy całe zdarzenie, tak jak to się odbywało w trzydziestym ósmym, w czterdziestym piątym, siedemdziesiątych latach. Dokładnie w ten sam sposób to się odbywa. Możecie sobie ten film nawet obejrzeć w internecie, krąży. Jest, ten film jest autentycznie wykonany w Sudetach, tylko nie wiem w którym dokładnie miejscu. To mogą być okolice, tak stawiam na okolice Kudowy Zdrój, wykonane w latach siedemdziesiątych. Ten film został nagrany w latach siedemdziesiątych. Także żadnego z tych krzykaczy internetowych, jak ja to mówię, nie spotkałem ani za dnia, ani w nocy. Nie prowokuję tu nikogo, bo sprowokować to nie jest żaden problem. Tylko po prostu spotkać. Jeżeli ktoś mi opisuje, że ja piszę bzdury, że, że to jest wszystko niemożliwe, no chciałbym taką osobę spotkać w lesie. Chciałbym taką osobę spotkać w momencie, kiedy my gdzieś jesteśmy, rozmawiamy. Proszę bardzo, wtedy wszystkie korekty zrobimy. Nie na zasadzie, że ktoś ma wielką gębę z nad klawiatury, tylko po prostu w terenie. Przyjęliśmy teraz taką jedną zasadę. Każda osoba, która do nas przyjedzie, która się z nami skontaktuje, która z nami jest, w terenie nikogo nie negujemy. Każdy ma prawo się wypowiedzenia. Taka teoria, taka. Ja też nie jestem alfą i omegą. Co się spodobało właśnie w środowisku poszukiwaczy? Ja jestem otwarty. Moja, moja wiedza jaka jest, taka jest. Ja nie ukrywam, że ja, ja nie, nie jestem doskonały. Ja popełniam masę błędów. Już mówiłem wam to wielo, wielo, wielokrotnie. Ja popełniam masę błędów. Ale są ludzie, którzy te błędy wyłapują i teraz na przykład to też jestem bardzo wdzięczny takiej Monice. To jest osiemnastolatka gimnazjalistka z Wałbrzycha. Tak. Przyjechała specjalnie z rodzicami, wyłapała wszystkie moje błędy. Siedzieliśmy właśnie na Włodarzu przy ognisku i ona mówi, panie Darku, mówi, bo my tu specjalnie z rodzicami przyjechaliśmy. Mówi, i ja mam tu do pana parę pytań i parę uwag. Słuchajcie, z jednej strony powinienem dącha strzelić takiego forevera, Małolatę pogonić, nie będzie mi tutaj gdzieś burzyła mojego, mojego wizerunku. Masa ludzi do tego, grupa, wycieczka czterdzieści pięć osób, zatrzymali się. No i siedzimy przy tym ognisku, mówi, tu pan popełnił błąd, tu pan popełnił błąd. No i wywiązała się taka dyskusja. A ja mówię, dzięki komu wyłapałaś te błędy i dzięki komu się o tym dowiedziałaś? No panie Darku, tego nie podważam i neguję. Gdybym nie była na pana blogu, gdybym tego nie przeczytała, gdybym o tym nie usłyszała od pana, nie miałabym zielonego pojęcia, że istniały takie obozy, że istniały takie zbrodnie, a przede wszystkim nigdy bym się nie dowiedziała, że były pływające obozy koncentracyjne. I tu się wywiązała już taka dosyć poważna dyskusja. Przyłączyli się ludzie z tej wycieczki, było parę osób właśnie w temacie. No i czas wejścia pod ziemię, przewodnicy już czekają, a grupa od ogniska nie chce odejść, tylko chce dalej słuchać. No to po prostu poszedłem z grupą pod ziemię, z przewodnikami i pod ziemią dyskusja, oczywiście rodzice tej dziewczyny, ta dziewczyna. Słuchajcie, no to było jedno z takich, jak potem taki pan powiedział, to było jedno z najlepszych wejść jego do podziemi, gdzie, gdzie naprawdę on przeżywał tą historię, bo on mógł w tym uczestniczyć. To nie było zwykłe oprowadzanie. Każdy mógł się wypowiedzieć. Słuchajcie, to naprawdę, naprawdę było super. Wyszliśmy z podziemi po dwóch godzinach i jeszcze żeśmy siedzieli około godziny przy ognisku. Yy, z tą dziewusią później żeśmy jeszcze porozmawiali sobie długo i powiedziałem, że każdy, każdy błąd, jaki ona wyłapie w sposób merytoryczny, bo się spytała, czy ona może to zamieścić na blogu, te swoje komentarze. Mówię, proszę bardzo. Mówię, mi to nie ujmie, a splendoru bardziej doda. Także jestem wdzięczny osobom, które w sposób normalny, nie tak jak do tej pory było, że ataki od razu, że to głupoty, że debilizm. Najważniejszy jest przekaz. Jest najważniejsze jest to, że to, co ja mówię, dotarło do kilkunastu. Ja to nawet się cieszę, że to jest jedna osoba, czy tam dwie, które samodzielnie, przede wszystkim zaznaczam, samodzielnie, bez internetu zaczęły czytać książki, zaczęły chodzić po bibliotekach i księgarniach. Słuchajcie, ja mam takiego znajomego antykwariusza w Łodzi, on mówi, Darek mówi, dzięki tobie, mówi, młodzi ludzie przychodzą, powołują się nawet na ciebie i szukają tytułów książek, które podałeś. No niestety są niedostępne, nie ma. Nie ma tych książek już w antykwariatach, bo skończyły się, zostały, zostały wykupione. Także słuchajcie, na zakończenie e, chciałbym wam podziękować właśnie za wiernym słuchaczom przede wszystkim, którzy się domagają, domagają tych audycji. Słuchajcie, określcie jakieś tematy, które chcielibyście usłyszeć, bo ja mogę tematy wam narzucać. Chciałbym, żeby na przykład ktoś jest z okolic Mazur, jeżeli chce na temat Mazur, na temat Wilczego Szańca, na temat Gierłoży, to proszę jakiegoś maila do mnie przysłać, napisać wyraźnie, o co chodzi, że chodzi o audycję o, u, u Skobanego.
Podać temat, umówimy i wtedy będziemy omawiali. Słuchajcie, dziękuję też tym osobom, które komentują filmy, te, które poprzednio rzucałem z Tuczna czy z innych rzeczy. Korekta, jeszcze raz korekta geograficzna. Ja te miejsca znam z przekazów miejscowych. To nie są moje jakieś tam określenia geograficzne, ja po prostu posługuję się tym, co ktoś mi podaje. Ja nie chodzę po terenie z mapą przede wszystkim. My jedziemy gdzieś do jakiegoś miejsca, jest jakiś starszy mieszkaniec, on nam mówi, słuchajcie, w tym miejscu było to, idziemy tam, kręcimy film, jedziemy dalej. Ja nie jestem geografem jeszcze do tego, żeby używać dokładnych namiarów geograficznych i idealnych nazw, jakie tam ludzie miejscowi znają. Także to mam taką prośbę, jeżeli chcecie właśnie, żeby powstawały kolejne audycje, możemy nawiązywać nawet do waszych miejscowości, w których mieszkacie. Możemy nawiązać do miejscowości, o których nigdy, nikt nigdy nie słyszał, a coś ciekawego tam się wydarzyło. Słuchajcie, jesteśmy na to otwarci, bo jest nas coraz więcej, na pewno poświęcimy czas, nie zbędziemy nikogo. Także na zakończenie jeszcze raz prośba, słuchajcie, piszcie maile na, o tematyce, którą chcielibyście usłyszeć. Piszcie nawet, słuchajcie, opowieści z waszych jakichś tam miejscowości. Na pewno one się ukażą. Jak tylko będzie na to zapotrzebowanie, będziemy w ten sposób działali. Dziękuję wam za uwagę i do usłyszenia.